Nie na każdej mapie da się spotować. Na przykład jak tutaj Himmelsdorf, no to co ja mogę zrobić? Na samym początku wyjechać, ewentualnie na sam środek mapy, wyspotuję dwa czołgi i uciekam? Bo i tak nie trafiam. Mogę jechać na tory kolejowe, no ale wiecie, że tam nie ma się za bardzo za czym schować, jestem łatwym celem, więc nie ma co jechać. A więc co by tu robić? No wykorzystać spryt, prędkość, no i własnych kolegów. Zaskakiwać wroga, zbliżać się, podjeżdżać tak szybko do niego, że on nawet nie wie, kiedy będziemy atakować go od tyłu, czy tam od boku. Na przykład jak tutaj Dicker Max. Dicker Max nawet nie wiedział, że się zbliżamy, dopóki do niego nie strzeliliśmy. Niestety chyba nie będziemy mieli możliwości go rozwalenia. No dokładnie mam rację. U, V K, V K celuje we mnie. I mnie troszkę <laughs> zarysował Lakers i to dość mocno. Ojojoj, będzie płacił na samym końcu. Ale wzięło mi to tylko sto pięć życia. Okej, mamy tutaj Hellcata, schowamy się za A T osiem. Dla Hellcata, jeśli dobrze wylosuję mu damage, to mogę być nawet na jeden strzał dla niego. Okej, daliśmy strzał. Troszkę głupio zrobiłem, że zostawiłem A T K samego. Hellcat niestety go rozwalił. No trudno się mówi, nie zawsze się da wszystko zaobserwować. Ja skupiłem się na tym V K-czu, który niestety i tak zostanie rozwalony przez... Znaczy niestety, no dobrze, nie, ale niestety, bo nie przeze mnie. Mamy Churchilla, który jak widać yy, zadał, rozwalił jednego ze swoich. No my tutaj strzelimy mu raz. Pch. No i jedziemy gdzie, to, gdzie by tu jechać? No kapują naszą bazę. O, kapują naszą bazę. Musimy uważać na tego Hellcata, co jest po lewej stronie. On chyba ma chętkę na mnie. O, widzicie, wyspotował mnie. Ja jego wyspotowałem, on wyspotował mnie. Jadę do bazy. Myślę, żeby tego tak zmylić. No i skręciłem, postanowiłem skręcić w lewo. Skurczybyk pewnie myśli, o kurwa, jest to gnojek jeden. W bazie, tak, w bazie ktoś kapuje. Jest tam, tu jest Hellcat, tylko nie jedzie do bazy. Jest tam nasz Hellcat i wrogi Hellcat. Mają prawie podobną ilość życia, ale widać, że wrogi Hellcat chyba szybciej strzelił. Niestety ja i L C nie mam przy dobrego skupiania, więc nie mogę ryzykować strzału z daleka, tym bardziej celować, strzelać i czekać, żeby przeładować, bo mam około dwunastu sekund, więc musiałem podjechać i w taki sposób go rozwalić. E, nie zrobimy aż tak dużo damage'u jak piąty tier na szóstych tierach. Hmm, mogą właśnie zrobić właściwie więcej, ale nieźle. Mamy jednego killa, mamy jakieś tam asysty zaliczone. E, zrobiliśmy osiemset siedemdziesiąt sześć damage'u. Zerknijmy w takim razie na statystyki końcowe. Ogólnie to nie jest źle, dostaliśmy prawie dwadzieścia tysięcy w gotówce, siedemset czterdzieści trzy doświadczenia. Jakbyśmy grali wtedy na koncie premium, no to oczywiście byśmy dostali tego znacznie więcej.
tysiąc sto czternaście doświadczenia, no to już jest ładny wynik. Zerknijmy, jak to wygląda pod względem doświadczenia i zadanego damage'u. Jesteśmy na trzeciej pozycji. Moim zdaniem jest to rewelacyjnie. Wyprzedziliśmy Hellcaty czy tam Susto, które naprawdę mogą znacznie więcej zrobić od moje, mojego E L C. Pod względem e, doświadczenia jesteśmy na pierwszej pozycji. Jak to u wroga wygląda? No A T osiem, no on to troszkę poszalał, dostał, dostał pięćset jeden nawet na przegranej. Gratulacje dla tego pana. Ja jestem zadowolony, zerknijmy na kolejną bitwę. Mieliśmy miasto, teraz mamy stepy, tak dobrze mówię. No ta mapa jest w sam raz również dla E L C. Mamy dużo właśnie takich miejsc, gdzie się, gdzie się możemy schować. Jak myślicie, co ja mogę teraz zrobić? No prawa strona została przez moich graczy, moje, moją drużynę całkowicie zdominowana. Ja chwilę tutaj przypauzuję, oddalę kamerkę i tak zerknijmy. Jeszcze tutaj po prawej stronie są trzy, trzy czołgi, K W dwa, S U i T O G. Po lewej stronie mamy kolejne trzy czołgi, no to pomyślicie, po cholerę E L C. No E L C jest dobry w zabieraniu killów. Jak widzicie, pff, pojazd przeciwnika zniszczony. No pewnie wszyscy, wszyscy tutaj się wkurzyli na mnie. No bo przyjechał sobie taki E L C, wjechał wszystkich i rozwalił przeciwnika. Ale spoko, spoko. Jeszcze mają Tigera P. Jest ich sześciu, na pewno dopadną tego Tigera P. No chyba, że ja będę szybszy. Widziałem, że Tiger P zerka w prawo. Nie wiem, czy dokładnie mi widział, ale o, coś on tu nie zerka, nie zerka. Jedynego mniej. No dwa razy oddałem strzał, tutaj dwa razy celny. No zabrałem tylko dwieście siedemdziesiąt siedem życia. No ale mamy dwa kile, no jestem okropny. Wszyscy pewnie teraz wyzywałem, a kuźwa, przyjechał takim gównem E L C i zabiera nam fragi. No ja pierdolę, no oni wszyscy strzelali, musieli się poświęcić, a ja tylko przyjechałem i zabierałem fragi. No dobra. Tak zerkam, bo tutaj jeszcze prędzej miałem, a już mi zniknęło, miałem Jaguar, <laughs> taki napis. No co, zostało ilu? Pięciu wrogów, trzy przy bazie jest, o już jedne, jednego nie ma, czterech zostało. No to gdzieś tutaj musi być artyleria. Artę powinienem rozwalić, nie, powi-, nie powinno być większego problemu. O jest, co to jest? M czterdzieści cztery. O, M czterdzieści cztery jest dobry gracz, bo mnie zauważył, od razu zaczął się o-, odwracać. Aj! Spudłowałem, ale spoko, mamy dwanaście sekund, żeby przeładować. Artyleria powoli się obraca, przeważnie wszystko to powoli idzie arcie. Przeładowanie, skupienie i obrócenie się.
Musimy go rozwalić na dwa hity. Na dwa hity. Taranowanie E L C przeciwną artę nie, <laughs> nie zawsze do, jest, jest dobrym pomysłem. Chociaż raz udało mi się staranować artę. Ja zginąłem i arta zginęła. Okej, jedziemy do własnej bazy, bo widzę, że wróg tutaj zdobywa. Jak na razie wróg nawet wygrywa. Mógłbym właściwie się nawet cofnąć do własnej bazy, ale nie. Jedziemy zdekapować. Jest ich tam dwóch, już jest trzech. Mają piętnaście sekund. Ok, po prawej stronie widzę S U sto dwadzieścia dwa czterdzieści cztery, po lewej stronie jest Dicker Max. Mam osiem sekund, może się uda. Zerka na prawo. Su trafiło, chyba trafiło, ale zdekapowało osobę, która ostatnia wjechała na kapa, więc niewiele punktów. Ja celuję, ja celuję, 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 celuję. I spudłowałem. Dicker Max strzelił, co robimy? Wiem, że mnie zaraz rozwali, ja nie zdążę przeładować. <laughs> I walnąłem go za sześć punktów i zdekapowałem całego kapa. <laughs> Wiedziałem, że kolej zdąży prędzej przeładować. Ja miałem dwanaście sekund, niecałe dwanaście sekund. Postanowiłem go uderzyć, zabrałem mu tylko sześć czy dziewięć życia. Czekajcie, sześć życia, ale ściągnąłem całego kapa. Nie wiem, czy, bym, czy byśmy przegrali przez to, czy nie, ale ważne, że zdekapowałem. No i mamy statystyki końcowe, już tak dobrze nie wygląda jak na poprzedniej misji, ale też nie jest źle. Troszkę wykryliśmy, uszkodziliśmy trzech, rozwaliliśmy, oj tak. Pod względem doświadczenia jesteśmy na trzeciej pozycji, jesteśmy za Isem i Dicker Maxem. Dicker Max to jest fajny e, niemiecki premium czołg, tak? Premium? Tak, jest premium. On jest fajny, moim zdaniem. Pod względem damage'u jesteśmy uu, daleko za połową. Okej, to co? Przechodzimy do następnego replaya. Okej, jesteśmy na ostatniej powtórce, tym razem na fiordach. I pragnę na samym początku zauważyć, że w mojej drużynie jakby troszkę było mniej dziewiątych tierów niż u wroga. Chyba tak. U mnie jest sześć dziewiątych tierów, a u wroga jest dziewięć dziewiątych tierów. Hmm, no szanse są wyrównane, w końcu ja jadę swoim A M X-em E L C piątego tieru, spoko. Ja wiedziałem, że tutaj szybko zginę. Dobra, postanowiłem przyjąć taktykę, że będę tutaj świecić swoim kumplom, którzy są za mną. Będę świecić z przód i w międzyczasie się rozglądać po bokach, zerkać, czy ktoś nie jedzie. Okej, ruszył wróg. Jest Wałkacz, który dostał za dwieście pięćdziesiąt siedem, ale Pantera, a Pantera się wkurzyła, postanowiłem rozwalić. Przywalił mi nawet.
Ale niestety oberwał o T trzydzieści cztery. Jedzie E pięćdziesiąt. <laughs> O kurde, nie zdążyłem zatrzymać w odpowiednim momencie. E, ściągnąłem gąsienicę, co spowodowało, że czołg się obrócił, walnął koleś w ścianę. I coraz więcej wrogów, no ja już mówię, o kurde, już po mnie, no co tu robić, nie? No to jedziemy do przodu, <laughs> do przodu, jedziemy między wroga. Rozwalili mi gąsienicę, E pięćdziesiąt znowu to nie trafiła, ale co, niech się mną nie interesuje poza T trzydzieści dwa. O, ktoś o to strzał. No dobra, to się bawiłem w ciociu babkę w takim razie. Jest T trzydzieści dwa, ale T trzydzieści dwa, coś tu chłopak chyba za bardzo nie wie, jak strzelać. O, ja niestety nie trafiłem, niach te dziadowskie działo. Ogólnie jakbym to teraz grał, bo to na samym początku grałem E L C, troszkę inaczej, inną bym taktykę przyjął. Znaczy też bym jeździł wokół, ale ściągałbym mu też również gąsienicę. I troszkę inaczej bym jeździł, ale dobra, strzeliłem go raz za dwieście czterdzieści dziewięć, zostało mu czterysta dziewięćdziesiąt cztery życia, czyli jeszcze co najmniej na dwa strzały go muszę wziąć. Strzelamy jeszcze raz, strzelamy, jeszcze raz będziemy strzelać. Jest, strzeliliśmy jeszcze raz, teraz uciekamy, bo koleś podjeżdża pod ścianę i niestety już nie będę miał szans, żeby go objechać. Niestety tutaj taki K W dwa o, z trollem? Aż nawet nie wiem. Tak, chyba jest trollem. Przywali mi za ileś tam dwieście siedemdziesiąt pięć i tak skończyłem swoją grę. No dobra, jest sześć sześć, ja troszkę zadałem damage'u. Wow, zadałem na dziewiątej tiera troszkę damage'u. Jak myślicie, jak się skończy ta gra? Zerknijmy, przesuńmy troszkę na sam koniec. No i jesteśmy praktycznie na samym końcu gry. Wróg okupuje moją bazę, my okupujemy ich, ich bazę. I niestety co? Nie przegraliśmy, nie wygraliśmy, ale był remis. Remis jak zawsze mnie zadowala, lepsze niż przegrana oczywiście. Zerknijmy w takim razie na statystyki, które nie będą powalające, ale warto zobaczyć, tym bardziej, że grałem na dziewiątych tierach. A <laughs> niektóre osoby jak trafiają na dziewiąte tiery, tiery, a jadą piątym tierem czy szóstym tierem, to od razu łapią się za głowę i twierdzą, że nic się nie da zrobić. No to zerknijmy, jak to wygląda. No i mamy wyniki końcowe, zarobiliśmy czterdzieści jeden tysięcy w gotówce na remisie. Wow. E, doświadczenia już tutaj troszkę mniej, bo tylko czterysta dwa. Pod względem zadanego damage'u nie jesteśmy na samym końcu, wyprzedziliśmy taką bestię jak I S osiem czy S U sto pięćdziesiąt dwa czy V K czterdzieści pięć zero dwa. Pod względem doświadczenia, jak to wygląda? Wow, jesteśmy drudzy. Co jeszcze chciałbym tutaj zauważyć? Potential damage received. Zadano mi tysiąc trzysta sześćdziesiąt pięć potencjalnego damage'u.
E, pragnę zauważyć, że mój E L C ma tylko czterysta życia. Wyspotowałem na dziewięćset pięćdziesiąt osiem, nie jest źle, zarobiłem tylko trzydzieści pięć, bo mu, oczywiście tutaj musiałem zapłacić za benzynę, za lakiernika i te sprawy, i te sprawy. Ok, sądzę, że to by było na tyle. Ja się z wami żegnam, wkrótce kolejny odcinek z World of Tanks. E, sorry, ale będę pewnie znów was męczył E L C, bo mam dwa fajne materiały do, przygotowane, które chciałem nagrać i wam pokazać. Sądzę, że to by było teraz na tyle. Ja się z wami żegnam i trzymajcie się na polu bitwy. Hej!